Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcineczku pokażę wam gierkę duo z Kisielkiem. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem. No, to lecimy do gierki. No i nie był lepszy, no. Ja miałem loła po tym lewarku. Jakbyś miał lewarek, to zaznacz, bo to jest kozak pompa jednak. To shitonuje sto pięćdziesiąt mu w łeb.
Kurczę, snajpa leży na samej górze.
Uważaj, bo będzie... No i góra, ja bym mógł za zaatakować tą górę w sumie. Wiesz co, ja jestem na samym dole.
Leży.
Nice try. Szejkuj, szejkuj!
Nie mogę. <laughs> Chodź tu, nie chodź tu. W trybunał, w trybunał, masz tu przyjść. Szybko, dobija mnie, leczy się.
A gdzie ty jesteś?
Ty spadam, chodź do tej szopy, uleczysz mnie.
Leżę?
Nice, pięknie. Mm.
Czekaj. Chyba, żeby by...
Weź chodź tu.
No czekaj, muszę mu pokazać, że, że jestem najlepszy.
Jeden leży, znaczy się dostał ode mnie.
Mój safe, mój safe. Z tyłu.
Jakiś safe, człowieku.
No safe.
Puknij w czoło się puknij.
No safe, widzisz?
Nawet nie chciałem żadnego safe'u.
A mój skar, mój skar!
Masz problem.
Oddaj mi skara.
Nie.
Oddaj mi skara.
Nie.
Daj mi skara. No.
Masz, bo dziecko się poryczy jak zawsze.
Bo bym poryczał, bym, bym ryczał, bym ryczał. Jak twój stary w urzędzie o pracę.
No jesteś. Hmm. Mój nie potrzebuje, jak ty.
Esklapik? Tiu, tiu.
Twój w sumie.
<laughs> Jak mi to ostatnio powiedzieć, bo rozwozi cukierki. Ja pierdzielę! Mythic chest? O, proszę. Widzisz? Za bycie miłym dostaniesz. Skara, chodź. Za bycie miłym. Dostaniesz skara. Widzisz? Jakbyś mi nie dał, to pewnie by wydrapiła jakiś dragon.
Nie, nie wal z fleszy.
Okej, to poczekam.
<clears throat> Wypiję dużo, mi tam jest ognisko nawet, więc chill.
Okej, to ja zostawię. Bandaże.
Kaka.
Kurde, tak mi się podoba ten pakiet za pięć dych tej miłość. Nie, ten, no wiesz.
Midas?
Tak, pani Midas. Jest taki ładny.
Kupisz?
No, bo tysiąc pięćset fałdolców, no to w sumie to wychodzi na to samo. O, wolę szarego lewarka niż zielonego taka. Tu masz to.
Niebieska. Ej, wymienimy się z karami?
Bo?
No wymień się.
Aha, wiem, o co chodzi. Bo ty masz tam pani Mida, w sensie...
No, ja mam złoto. Wymienisz się?
To bez różnicy. No to chodź.
Trzymaj.
Gdzie ty masz tego skarbu? Czekaj, przeszukam skrzynię. O, skanowany, dzięki.
Pozdro.
<laughs> Trzymaj.
O dobra, ja złoto. Dobra.
Nie no, taki złoty może być.
Ja mam swoje malowanie.
A, really, really. Ej, masz biga, bo nie masz full kewa.
Już czekaj.
Sobie do fulla wezmę. A, really, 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 really rockstar.
Dobra, mamy dwa fragi, jest git.
A, really, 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 really.
W porządku. Mamy banti za banti.
Skąd wiesz?
No bo na, na, bant, na zakątku jest banti. No lek.
Możliwe. Ej, he, mamy coraz wyższą kreskę, widzisz?
Ta. Z czerwoną mamy. Tu są.
H.
Słyszałem. Kręcimy, kręcimy się.
Tylko gdzie są?
Tu są, są gówna jakieś.
H, widzę.
Oni się boksują. Oni są S.
Aura jest jedna. Krak jeden.
Dead.
Leży.
Weź go szyjkuj.
Przenknij, trzymam.
I daj go zabić se. Chodź go boksujemy jak ryba.
Czekaj.
Ja go zboksowałem jak ryba. Ale to są gówna, mój Boże. Ty gównie, gównie. O.
S?
A sklepik? Mój Boże, ale że tak azy, mój Boże. Czy lewarek better? Czekaj, żeby wiedzieli, że my jacyś spoceńce. Dobra.
Na backstage'u. Ale to był, ale ten Bambik nie wiedział, co się dzieje, nie?
No ja go tak zboksowałem jak ryba to, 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 tą drugą.
Spadł na wodospadu chyba, albo byłem ślepy. Chyba spadł z wodospadu, w sensie wiesz.
Wiem, wiem. Patrzę, patrzę, patrzę.
Podjeżdżamy.
Dobra, Kisiel, wracam do ciebie, wracam.
Boże, jakiś siebie wykręt.
To, to, to wracamy się. Uciekamy w sensie. Uciekamy, uciekamy, Gryfek. Znaczy, Kisiel.
Nie no, ty jesteś wykrętem najgorszym.
Wiem.
Nie no. Mm. Fuck you, motherfucker. Ci na mordę. Nie mówię głupi.
Masz mini?
No. Ale masz farta. Ale masz farta!
Kurde, czy on dwieście nie dostał?
Mam osiem H P.
Uważaj, bo oni grają na padzie. W sensie jeden. Chodź, uciekamy, bo oni są dobrzy.
Ja się med... Masz coś do leczenia.
Hop, ty masz zero. Mam trzy mini.
Idą, idą.
Wynająłem, wynająłem ciacho, stary.
Mam! Ale to...
Leży jeden.
Można już wyjść.
Leży jeden.
Ty, ale fart placement dostaliśmy.
Jeden leży. Czekaj, bo ja się palę, wiesz?
Tak?
Jeden leży.
Tu w boksie twoim.
Dostał. Lekko.
Uwaga, żeby mnie nie dobił. Pięć, cztery.
Leży.
Pięknie. Dobra, szkoda, że ja zginąłem, ale pięknie.
Wiedziałem, że wygram, bo to były boty.
<clears throat> Jak się wystraszyłem tego ciacha.
Siema.
Zło... Weźmiesz złotego dragona dla mnie, proszę.
Ale S. Ta, ta, ta wezmę. A gdzie ja cię zrespawnię? A, mam, dobra, ja myślę...
Na słon.
Kurde, czekaj, walnę sobie big. Albo nie zdążę, nie? To wezmę dragona, to se rzucę. O, o, szybko, szybko.
A weź za potki skara.
Nie, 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 nie.
Weź za pot...
No, potki muszę mieć, jak dostanę jakiś laser.
Wszystko spalone.
Jo.
Rozwalone w sumie. Ja bym za...
Czemu on chodzi na kucaka, ten debil?
Ja bym za tą. Ja bym za...
Tam masz mini, widzisz?
Widzę, widzę, widzę tam przy drzewie.
Zawracasz do gierki?
O Boże.
Już ci daję...
Dasz mi trochę maca, bo to będzie...
Tak, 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 tak.
O Jezu. Do gierki wracam, pokczam. No.
Tu masz, ej. A, dragon.
Dragon, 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 proszę, proszę.
I tu masz mini swoje.
Dobra.
Tu, weź sobie.
Widzę.
I ci dam jeszcze jedną na później.
Med.
Co tu jest fioletowego, się zastanawiam.
Ja mam dwa medy jakby co. Tu jest jedna mini.
A, no to już ci daję na później. Ile masz?
Ja mam dwa medy jakby co. Czekaj, wydudlę jedną.
O, proszę, pistolet dla ciebie.
Uuu, dobra, gnoje. Win jakby co, nie?
Okej.
Dragon i...
Jakby, jakbyśmy ci jeszcze tactical field. Na mnie chłopy. Snajpią.
Tam są wboksowane.
Ciastek leży.
Ciastko zostało.
Dobra, walić ciastka.
Nie leży.
Czekaj, ten, ten Ghost Rider to jest gówno. On stoi co chwilę. On dosta oni dostają plecy, możemy iść na spokojnie. Możemy iść na spokojnie.
Okej?
O.
Dobra, dobra.
Czekaj, będę miał free fraga. Tam jest free frag. Czekaj.
Łe, tam jeszcze schodzi.
Leży, dwieście! Góra, góra wchodzi, góra, dawaj, dawaj, oraj, oraj, oraj. Rób presję, strzelaj, strzelaj. Ej, kisiel.
No, no.
Dobra, nie, nie leczę się, jakby co.
O Boże!
dwieście dostałeś?
Fuck you, motherfucker!
dwieście dostałeś?
Pomóż, pomóż, pomóż! Zdo- Nie, spadłem! Bo ping dostałem!
Dobiję mu matkę.
Dobij go!
Leży! Leży, mój Boże!
Chytry, chytry! Chytry!
Gdzie ty jesteś?
Tu!
Idę.
No zobacz! Patrz, nie, nie bierz, nie bierz taktikala.
Siema! Siema, kisiel. Mamy dwa na dwa.
Dobra.
Stary, wygrywamy to! Taktikala masz.
Dobra, biorę, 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 biorę. Jeszcze dziesięć sekund.
Dwa na dwa. Dwa na dwa. Let's go. Stary! Jesteśmy uratowani.
Piję, piję.
Nie pij, nie pij, spadłeś po prostu.
Ha, bo ja tylko meda mam.
Weź to, weź to!
Nie, nie.
Chodź. Lecz, lecz, ja, ja cię boksuję. W razie co. Jezu, że ja z nim wygrałem, to ja nie, nie mam pytań.
Dobra, tactical i pistolet, dobra.
Możemy to wygrać, możemy to wygrać, możemy to wygrać. Dostałem snajpę.
To ty?
Ja dostałem snajpę, dostałem snajpę, dostałem snajpę. Ajajaj. Dosta- Robi się nie za ciekawie. Byczku. Ej!
Jestem.
Pomóż! Ping dostaje!
No jestem.
Szybko! No, jak jesteś?
No za tobą jestem.
Wbijamy się, otwórz! Jeden ma kraka!
Leży.
Bez kewa! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go, let's go.